Siema, witajcie już w drugim, odci- drugim odcinku Minecraft P S trzy. Trochę się zmieniło od ostatniego odcinka, dość trochę dużo, bo się wyprowadziłem stamtąd. O. I przyszedłem tu, zrobiłem taki malutki domek, są itemki. Dość malutki domek. Bo, bo jestem tym podróżnikiem. Tutaj taka malutka kopalnia. No jak widzicie. Głód mi schodzi. W trzecim odcinku y, będzie oczywiście ze mną mój kolega. Y, dobra, i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia, do następnego, cześć. A ty mi wierzysz. <laughs> Żartuję. Y, chciałem powiedzieć wam, że, że zapomniałem, co miałem powiedzieć. Ale czy podoba się wam seria Minecraft P S trzy? Jeśli wam się nie podoba, no to nie będę nagrywał, bo to nie będzie miało sensu. Ale jeśli się, jeśli się spodoba, no to oczywiście nagram. Yy, chciałem tylko tyle powiedzieć w tym odcinku. To dziękuję bardzo za oglądanie. Yy, widzimy się w następnym odcinku, który będzie o wiele bardziej rozwinięty. Do zobaczenia, cześć!